Przepraszam, mamo. Dałaś mi je z miłości. Ale teraz muszę myśleć o honorze twojego syna, któremu nic nie może zaszkodzić. Wybacz mi, jeśli możesz. Dokąd idziesz, Rośni? Chodź na śniadanie, zrobiłam ci coś specjalnego. Nie, mamo, muszę iść do sierocińca. Co się z wami dzieje, dzieci? Tyle pracujesz i nic nie jesz. Sid to samo. On też wyszedł wcześnie rano do pracy. Do pracy? Do jakiej pracy, matko? Tego mi nie powiedział, ale wyszedł bez śniadania. Te dzieci nigdy się nie zmienią. Dokąd Siddharth poszedł z samego rana?